Ona jest okrętem pełnym bogatego skarbu, wiozącym dla ubogich dary nieba. Przez nią umarli stali się bogaci, nosiła bowiem życie. Święty Efrem, pieśń o Najświętszej Pannie. Maryja niczym świetlista jutrzenka, która rozświetla mroki nocy, zapala światło wiary, wzywa do zbawienia nasz oszalały w niepokoju i rozpaczy świat. Paweł VI. Serce Maryi ma dla nas tyle miłości, że serca wszystkich ziemskich matek zebrane razem są przy nim niczym bryłka lodu. Święty Jan Maria Vianney.